Hejka kochani, witajcie na moim kanale, ja jestem Roxana i dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem, na który głosowaliście w ankiecie na Instagramie. Tak między innymi to wpadajcie, żeby brać udział w ankietach i być ze wszystkim na bieżąco. I dzisiaj oceniam Wasze TikToki do mojej piosenki Chillout. Zrobiliście prawie 2,5 tysiąca TikToków do mojej piosenki. No i dzisiaj zobaczymy sobie te najfajniejsze, najciekawsze TikToki, a na końcu mam dla Was specjal, taki film, który dostałam na Instagramie i pragnę się z Wami nim podzielić, bo jest po prostu uroczy, więc zostańcie do końca, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał po więcej, a już teraz przechodzimy do oglądania waszych TikToków.
Mam chillout, mam chillout, niepotrzebna zbędna rozkmina. Co dziś robić mam, jaki mamy plan?
Tutaj mamy dziewczynę, która stworzyła taniec do mojej piosenki, który stał się takim mini trendem, dlatego kolejne tańce już będziecie wiedzieć, skąd się wzięły. Tutaj pragnę podziękować, naprawdę super pomysł i masz zmysł choreograficzny.
Tańcz. Mam chillout, mam chillout, zobacz, jak ten czas szybko mija. Oksy zimny drink, gra muzyka nam, seniorita, tańcz, tańcz, tańcz.
To jest dość świeży TikTok, również bardzo uroczy.
Mam chillout, mam chillout, niepotrzebna zbędna rozkmina. Co dziś robić mam, jaki mamy
Nie mogę! To jest dobre, to jest mocne. Ja rozumiem, że chillout mocno wchodzi w banie, no ale tutaj ewidentnie wszedł za mocno.
tańcz. Mam chillout, mam chillout, zobacz, jak ten czas szybko mija. Oksy zimny
Widzę, że chillout dotarł także za granicę. No i właśnie o taki chilloutowy vibe chodziło, wiecie, wakacje, no i odpoczynek.
tańcz. Mam chillout, mam chillout, zobacz, jak ten czas szybko mija.
Bardzo pozytywnie, trochę taki mroczny filtr tu jest nałożony, ale pozytywnie uśmiechnięta dziewczyna. Pozdrawiam.
Mam chillout, mam chillout, niepotrzebna zbędna rozkmina. Co dziś robić mam, jaki mamy plan? Seniorita, tańcz, tańcz, tańcz.
Wow, bardzo fajne kocie ruchy, naprawdę. Pozdrawiam Cię na Drosi A, podłoga A.
Takie dni. Mam chillout, mam chillout, niepotrzebna zbędna rozkmina. Co dziś robić mam, jaki mamy plan? Seniorita, tańcz, tańcz, tańcz.
No słodki, widziałam już ten taniec stworzony przez chyba fankę Mony. Bardzo ładny, uroczy, nieśmiały, ale również Ciebie pozdrawiam.
Tańcz. Mam chillout, mam chillout, zobacz, jak ten czas szybko mija. Oksy zimny drink, gra muzyka nam, seniorita, tańcz, tańcz, tańcz.
No, cieszę się, że jesteście uśmiechnięci. Dzisiaj też nawet byłam na siłowni i tam spotkałam koleżankę, która mówi, że No, posłuchała mojej piosenki i siadł jej ten tekst w głowę. Więc mam nadzieję, że również gdzieś tam chodzicie po kątach i śpiewacie mam chillout, mam chillout, niepotrzebna zbędna rozkmina, co dziś robić mam, jaki mamy plan, seniorita tańcz, tańcz. <laughs>
Tańcz. Mam chillout, mam chillout. Zobacz, jak ten czas szybko mija. Oksy zimny drink, gra muzyka nam.
Okej. Tutaj jest wolna interpretacja chyba tańca lub chilloutu, no ale koce z oksami na głowach są top.
Tańcz. Mam chillout, mam chillout. Zobacz, jak ten czas szybko mija. Oksy zimny drink, gra muzyka nam. Seniorita, tańcz, tańcz, tańcz.
Słodko i naprawdę fajne ruchy tutaj są. Och, nie wiem, jak się nazywacie, bo wasze nazwy na TikToku są bardzo skomplikowane.
Tańcz. Mam chillout, mam chillout. Zobacz, jak ten czas szybko mija.
Bardzo ładnie. Czy ja tak wyglądam od tyłu, to nie wiem. W zasadzie nie wiem, skąd ta inspiracja w ogóle, bo ja chyba takiego zdjęcia nie mam, ale mam takie spodenki na przykład, więc być może mnie gdzieś widziałaś na żywo. Daj znać, Margaretka. 7, 2, 10. Bardzo ładnie.
Dni. Mam chillout, mam chillout. Niepotrzebna zbędna rozkmina. Co dziś robić mam, jaki mamy plan? Seniorita, tańcz, tańcz, tańcz.
Tutaj było chyba jakieś takie mega slow-mo i przyspieszenie jednocześnie. Zabawne, trzeba przyznać.
Tańcz. Mam chillout, mam chillout. Zobacz, jak ten czas szybko mija. Oksy zimny drink, gra muzyka.
Taki chillout, <laughs> to ja rozumiem.
Tańcz. Mam chillout, mam chillout. Zobacz, jak ten czas szybko mija. Oksy zimny drink, gra muzyka nam. Seniorita, tańcz, tańcz, tańcz. Pokaż, jak się kręcisz, bądźmy takie same.
Nie no, dobra, to ja poczułam dzięki wam ten vibe. Takiego, wiecie, no latino, o to chodziło w tej piosence. I taki chillout, więc bardzo wam dziękuję za te filmy. Kolejny fajny taniec, tym razem chłopak Pink Boss. Pozdrawiam.
Mam chillout, mam chillout. Niepotrzebna zbędna rozkmina.
Co tutaj się dzieje w ogóle?
Co dziś robić mam, jaki mamy plan? Seniorita, tańcz, tańcz, tańcz.
Ale jest znajomość tekstu, to jest najważniejsze.
Takie dni. Mam chillout, mam chillout. Niepotrzebna zbędna rozkmina. Co dziś robić mam, jaki mamy plan? Seniorita, tańcz, tańcz, tańcz.
Spoko. Taka dowolna interpretacja, tak zwane POV dodane. Trochę tak jest, powiem wam, jeżeli chodzi o tą dziewczynę. Pozdrawiam Perla Krola 2. Dokończ tekst mojej piosenki Chill Out.
Dobra.
I mam chill out, chill out, chill out. W szklance chłodzi się tequila.
Teraz Gimso o CS-ie, czyli wszystko gra.
Ja nie mogę, bo ja już to słyszałam, to jest mocne.
Dalam się do mainstreamu jak na bombside'a.
Ale to pasuje. Jak to mocno siada w tym. Spoko. Dobrze, że widzicie, moje challenge wam się podobają. Ja wiem, że one są no dla młodszej... Jezu, dla młodszej publiczności. Bo ja generalnie swój content w głównej mierze kieruję ku młodszej publiczności. Oczywiście starsi też znajdą dla siebie materiały u mnie na kanale YouTube czy na TikToku, no ale te challenge stricte są dla młodszej publiczności, więc tak, cieszę się, że tutaj Because Everyone zrobiłeś aż 500 000 na mojej piosence Chill Out.
Mam chill out, mam chill out, niepotrzebna zbędna rozkmina. Co dziś robić mam, jaki mamy plan? Seniorita, tańcz, tańcz, tańcz.
To jest mój ulubiony top of the top TikTok. Tutaj jest Kowalczyk Marcin razem ze swoją grupą. Oni chyba nawet mają grupę taneczną, z tego co widziałam na Instagramie. Bardzo Was pozdrawiam. Bardzo fajna interpretacja, dość taka tajemnicza. I na koniec mam dla Was specjalny film trzech dziewczynek, które, wyobraźcie sobie, stworzyły układ taneczny do calutkiej piosenki. To było takie typowe chyba nocowanie, jakieś piżama party i dziewczyny naprawdę się wczuły. Patrzcie na to.
Chill out, chill out, chill out. Popatrz na mnie, są wakacje, plaża, morze i mam rację. Będzie to najlepszy czas, więc daleko dobry vibe.
Piękne, urocze, dopracowane. Naprawdę ja się bardzo cieszę, że Wam się piosenka podoba. Dostaję bardzo wiele też pozytywnego feedbacku od Was na Instagramie, za co bardzo dziękuję. Oczywiście wszelkie rady tutaj dotyczące produkcji też biorę do siebie, bo wiadomo, że jeszcze trzeba mnóstwo, mnóstwo rzeczy dopracować. Ja cały czas się uczę, cały czas też chodzę na lekcje wokalne. Tak ta piosenka miała wyglądać, jak wygląda. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy nagrywaliście TikToka do mojej piosenki. Jeśli tak, to możecie wysłać mi również na Instagramie. Najlepsze TikToki będę jeszcze publikować na moim Insta, więc wbijajcie koniecznie tam, żeby tego nie pominąć. A już teraz zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!